Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, czy warto kupować jakieś produkty na chińskich ogłoszeniach. To nie są chińskie aukcje, bo tam nie macie aukcji produktów, czyli chodzi o AliExpress. Czy warto tam kupować produkty? Dlaczego warto? Dlaczego nie warto? Zapraszam do zobaczenia tego filmu. AliExpress, czyli chyba jedna z najbardziej popularnych stron w ostatnich czasach. Ona jest mega popularna, dlatego że możecie dużo różnych produktów tam kupić w dużo niższych cenach niż na innych, powiedzmy sobie, rodzimych sklepach internetowych, czy szczególnie naszych <laughs> aukcjach internetowych, czyli Allegrosach. Też nie oszukujmy się, druga rzecz jest taka, że to, co znajdziecie na, powiedzmy sobie, Allegro, czy w innych tam sklepach, bardzo często w dużej, oczywiście nie wszystko, ale w bardzo dużej mierze pochodzi właśnie z takich stron jak AliExpress, czyli po prostu jakaś osoba na nim kupuje i potem sprzedaje z jakąś tam marżą produkt tutaj. Oczywiście i tutaj nie gońcie ich, dlatego że oni o, narzucają produkt, kupili dużo taniej i sprzedają <laughs> sporo drożej, dlatego że jak kupujecie sobie właśnie w tych Chinach bezpośrednio, to macie często takie coś, nie zawsze, bo to się nie da zawsze mówić, że możecie czekać na dany produkt, który zakupicie nawet trzy miesiące czasu, zanim on do Was przyjdzie. Wcześniej było dwa miesiące, ale odkąd się pojawił ten świrus pandemiczny, no to wtedy już teraz podnieśli ten czas dostarczania nawet do trzech miesięcy czasu. A jak kupujecie na polskim rodzimym sklepie czy aukcji i pisze, że dostawa zaraz, no to wiadomo, że dostaniecie w ciągu maks tygodnia dany produkt, który kupiliście. Ale jak kupicie w Chinach, no to możecie go dostać za dwa miesiące, a nawet prawie za trzy miesiące on może do Was przyfrunąć. Także jeżeli poszukujecie jakiegoś produktu, który potrzebujecie na dzisiaj lub najpóźniej na, w ciągu dwóch, trzech tygodni, no to w Chinach nie macie praktycznie co kupować. Chyba że jest opcja, że dostarczony on będzie w jakimś szybszym czasie, bo też na AliExpress są oferty takie, że oni wysyłają nie z magazynu gdzieś tam z Chin, tylko z jakiegoś rodzimego na przykład magazynu, który znajduje się w Polsce, ale to musi być zaznaczone właśnie w tych ogłoszeniach, a dziewięćdziesiąt ponad procent spokojnie ich nie ma, czyli jest bezpośrednio z Chin, on będzie sobie płynął statkiem albo leciał samolotem do nas i zanim on do nas trafi, to zapomnieliście już, co nawet kupiliście i musicie zaglądać sobie na własne konto w AliExpress, żeby <laughs> wiedzieć, co to do Was ma w ogóle jeszcze przyjść. No to czy warto kupować na AliExpress? Przede wszystkim tutaj trzeba to wypunktować, mianowicie duża część towarów jest tych samych co w Polsce, tylko w Chinach możecie kupić to dużo taniej. To z punktu widzenia ekonomicznego, jeżeli nie liczy się dla Was w ogóle czas, czas nie ma znaczenia, to wtedy możecie kupić w Chinach. To na pewno będzie dużo taniej, tylko że będzie prawdopodobnie dużo dłużej realizowana ta dostawa, <laughs> czyli nawet kilkanaście razy dłużej niż jakbyście kupili to bezpośrednio w Polsce z tą niekoniecznie wysoką marżą na jakiś produkt. Dużo bardziej ważna rzecz dla mnie szczególnie to jest mianowicie, czy mogą Was wyrolować na AliExpress, czy, czy jednak nie. Powiem Wam, że Dosyć dużo kupuję i na Allegro, i na AliExpress i powiem Wam, że o ile na Allegro mi się trafi, że sprzedawca jest jakiś nie do końca uczciwy, że ta jakość towaru to jest ta sama co w Chinach, ale nie do końca coś z nią jest nie tak, to co robi Allegro? Nagrałem o tym osobny film wiele chyba lat temu, że ochrona kupujących na Allegro to jest brak ochrony. Kupicie coś, będziecie niezadowoleni, ktoś Was orżnął, to Allegro co zrobi? <laughs> O, tyle zrobi, nie? Powie Wam, tak, my Was chronimy, ale jak nie wszczną postępowania, na przykład prokuratura czy policja zawiadomienia nie przyjmie, nie weźmie śledztwa, no to wiecie co, to walcie się, nie? Natomiast na AliExpress no sporo tam rzeczy kupowałem i nigdy nie zostałem orżnięty. Tam dużo rzeczy przerobiłem różnych i powiem Wam, czasami te rzeczy, które kupujecie, nie przychodzą do Was. Po prostu one nie dochodzą. Albo przyjdą uszkodzone, albo przyjdą niekompletne. I na Allegro by był z tego mega trudny problem, bo o, coś kosztowało dwie dychy, to mamy ci gdzieś. <laughs> By prawdopodobnie mogło być tak zrobione. No przynajmniej ja tak Allegro odbieram. Jeżeli się mylę, to napiszcie. A jeżeli się nie mylę, to też napiszcie, bo ja takie mam doświadczenie. Natomiast na AliExpress jak coś Ci nie przyjdzie, czy coś jest uszkodzone, czy coś jest nie takie jak zamówione, to oni z reguły zwracają Wam całość pieniędzy za to, co kupiliście. Czyli ten produkt, który dostaliście, on Wam zostaje, plus oni Wam zwracają całość ceny tego produktu. I tak miało kilka miejsc razy w moim przypadku. Innymi słowy, na AliExpress jeszcze nie zostałem nigdy orżnięty, dlatego że ten serwis chce sprzedawać, on chce być po prostu mega gigantem i on chce robić dobry biznes. Czyli im lepiej jest zwrócić te parę złotych i znowu kilkadziesiąt w tam aukcji różnych rzeczy kupicie, niż na przykład, żeby Was orżnąć tak jak na e, jakimś tam innym, powiedzmy bardziej rodzimym <laughs> sklepie czy stronie i wtedy Wy się zniechęcacie i szukacie innych źródeł dostaw, bo w końcu macie to gdzieś. Naprawdę na tym Chinolu mimo wszystko ja, jeżeli chodzi o ten produkt, jego dostarczenie, czy jego jakość, czy uszkodzenie, nigdy nie zostałem orżnięty, a naprawdę sporo rzeczy tam na nim robiłem. Tylko teraz bardzo ważna rzecz, co odróżnia polski serwis, jak kupicie w nim od tego w Chinach. Mianowicie, jeżeli kupicie na Allegro coś sobie, czy w dowolnym polskim sklepie internetowym, macie gwarancję. Pamiętajcie, gwarancja to jest tam dwanaście lub dwanaście miesięcy lub dwadzieścia cztery, ale rękojmię też macie i ona wynosi dwadzieścia cztery miesiące zgodnie z prawem, jesteście klientem indywidualnym. W przypadku tego, jak kupicie sobie w Chinach, czyli na AliExpressie, no to jesteście w ciemnej dupie. Dlatego, że gwarancja praktycznie nie istnieje. Jak Wam coś się uszkodzi podczas kupiliście coś sobie droższego, używacie fajnie, fajnie, ale Wam się zepsuje, no to praktycznie możecie zapomnieć o gwarancji. Ogólnie traktujcie AliExpress tak, jak kupujecie towar, który nie ma żadnej gwarancji, nie? Znaczy gwarancję macie, że go dostaniecie, że on będzie taki, jaki jest w tym czasie dostawy, bo tam czas dostawy To jest właśnie ta wasza gwarancja. Jak ona się skończy, no to jeszcze tam parę dni możecie zaznaczyć, że na przykład coś tam, coś tam, coś tam, nie, nie, nie tak. Zdjęcia porobić i wysłać. Pamiętajcie, że na AliExpress, żeby proces gwarancyjny był, to nie tylko wasz tekst, ale na wszystko musicie cykać fotkę, nie? Jedyne, co nie musicie cykać fotki, to jak w ogóle paczki nie dostaniecie. Ale w innych przypadkach musicie robić fotkę i opisywać to po angielsku. Czyli na AliExpress nie macie supportu w języku polskim, musicie wszystko robić po angielsku. No ale korzystacie sobie z translatora, to dacie radę. Ale kluczowa kwestia, jeżeli coś kupujecie drogiego, szczególnie elektronicznego, to ja bym tutaj był bardzo ostrożny z tego powodu, że praktycznie, pamiętajcie, kupując w Chinach nie macie gwarancji na dany produkt. Te dostawy, o których już mówiliśmy, jeżeli Wam zależy na czasie, to oczywiście kupujecie w Polsce, jeżeli Wam w ogóle nie zależy na czasie, to może przyjść za x miesięcy, to możecie kupić w Chinach i wtedy prawdopodobnie kupicie to sobie sporo taniej. No i teraz w zasadzie dwie kwestie dodatkowe. Pamiętajcie, to, że jest kupione w Chinach, nie zawsze wychodzi taniej. Zanim kupicie coś sobie w tych Chinach i super deala, myślicie, że zrobicie, sprawdzajcie to, ile kosztuje ta sama rzecz lub podobna lub substytut tej rzeczy w polskich sklepach, czy na polskim Allegro, czy na polskich sklepach internetowych, dlatego że część z rzeczy, która jest sprzedawana w Chinach jako super deal, jest dużo droższa niż kupiona lokalnie w Polsce. Więc czasami nie oszczędzacie kasy, tylko możecie wydać więcej, więc musicie wiedzieć, co kupujecie i czy na pewno nie kupicie tego taniej u nas już w kraju, niż ściągać to z zagranicy, gdzie będziecie bardzo długo czekali, być może albo prawdopodobnie nawet na ten produkt, a okaże on się i tak droższy niż u nas rodzimie. To oczywiście nie dotyczy wszystkich rzeczy, ale dotyczy jednak takich rzeczy, że możecie się naciąć. Kolejna istotna kwestia to jest jakość, a mianowicie quality <laughs> kupionych rzeczy w Chinach niekoniecznie będzie odpowiadało tym zdjęciom, jakie robią oni na tych swoich ogłoszeniach sprzedażowych. I przychodzi często coś, że tam na zdjęciach wygląda no superancko, ale przychodzi no <laughs> jednak trochę lipa, ta jakość trochę badziewiem trąci. Często tak jest, oczywiście co do jakości możecie pisać, jeżeli on naprawdę jest jakiś turbo ultra innej jakości niż według zdjęć i to widać od razu na pierwszy rzut oka, to wtedy Wam zwrócą kasę lub część kasy, którą w to władowaliście. Natomiast no, część tych ogłoszeń jednak jest trochę naciągana i niższej jakości ostatecznie dostajecie te produkty. Nie zawsze, jeżeli dobrze zrobicie sobie taki, wiecie, research po tych, po tych różnych sprzedażowych miejscach, no to wtedy wiecie, co kupujecie, ale jak tak tylko bazujecie na zdjęciach, to możecie czasami się zdziwić jakością tego produktu. Dlatego mimo wszystko Allegro dobrze, że wprowadziło coś takiego, że jak kupujecie jakąś rzecz, możecie dać cyknąć fotkę i opisać, czy Wam się dany produkt podobał, czy też nie. To jest na Chinach, <laughs> czyli AliExpressie już od bardzo dawna stosowane i bardziej na tym bazujcie, nie na tym, co sprzedawca daje, jakie foty, tylko na tym szukajcie takiego ogłoszenia, żeby w nim było, czyli na przykład y, znaleźliście coś najtańszego, ale to nie ma żadnej tam feedbacków, to szukajcie takiego samego produktu, który będzie miał te, powiedzmy sobie, opinie wsteczne i gdzie będą najlepiej zdjęcia załączone tych osób, które już dane coś kupiły, bo one będą miały to sfotografowane przez samych siebie, jak to wygląda i opisywane i oceniane. Dlatego to jest bardzo ważne, jeżeli kupujecie coś tam właśnie w AliExpressie, to szukajcie takiej oferty, niekoniecznie tej, którą kupicie, tylko tego samego produktu, żeby ona miała właśnie opinię, najlepiej ze zdjęciami, wtedy się przyjrzyjcie tym zdjęciom, czy na pewno to jest dobrej jakości, czy to jest jakiś badziew. Kolejna sprawa to jest wybór towaru. Tu powiem Wam, że o ile na Allegro macie dużo tego towaru różnego i on się powtarza na wielu stronach ciągle ten sam, to w Chinach to Was zasypie, to jest po prostu lawina morze możliwości. Jak wejdziecie sobie <laughs> być może pierwszy raz na ten AliExpress, to utoniecie w nim na miesiąc czy na dwa, nie? Nie będziecie wiedzieli, czy jest dzień czy noc, bo <laughs> będziecie sobie przeglądali. Tam jest naprawdę bardzo dużo w większości tematyk, rzeczy do wyboru. Nawet jak te rzeczy się powtarzają, to są różni sprzedawcy, różne opisy i tak dalej. Można w tym utonąć. Jeżeli więc chcecie nie być uzależnieni od zakupów w internecie, muszę coś kupić, to powiem Wam, że no, czasami jak nie chcecie za dużo czasu spędzać na przeglądanie ofert, to lepiej sobie wybrać rodzimy, gdzie szybko kupicie, szybko dostaniecie produkt, nie ma problemu. A jak chcecie oszczędzić sobie parę złociszy, no to nagle się okaże, że wpadniecie jak kropelka w morze i tam zaczniecie tonąć, wiele godzin poświęcać na przeszukiwanie tych ofert. O, tego nie potrzebuję, ale nie jest za drogo. Mm, jeszcze to kupię. O, jakaś karta przeżycia. Hmm, po, po co mi, nie jeżdżę do lasu? Mm, złotówę kosztuje, a i tak kupię, nie? I tak powiem Wam, że <laughs> wiele osób postępuje, że o kurde, jak tanio. A kupię też, może się przyda, nie? Wiele osób naprawdę tak właśnie wpada w te w pewne uzależnienie i kupuje różne pierdoły po prostu, bo one są często tanie. Także miej się na baczności. No i jeszcze jeden ważny punkt, mianowicie ceny na tym Chinolu <laughs> szybują. Mianowicie jak coś kosztowało powiedzmy sobie dychę wcześniej, ale oni widzą, Chińczycy, że wy to kupujecie, nie? Że dużo ludzi w ogóle z tam świata to kupuje, to już nie kosztuje dychy, tylko kosztuje na przykład dwadzieścia pięć złotych po miesiącu, nie? Oni sobie też windują ceny w różny sposób. I teraz bardzo ważna życiowa dla Was rada, jeżeli jesteście młodymi adeptami szaleństwa zakupów w Chinach, które mogą się niedługo skończyć, <laughs> ale jeżeli to zmienią prawo. Także jak są jakieś wielkie dni, przeceny i tak dalej, miejcie się na baczności. Z tego prostego powodu, że oni lubią, powiedzmy sobie, taki Black Friday, jak macie w Polsce, nie? Że y, ceny przy, dzień przed tym <laughs> śmieszną czarną wyprzedażą. W Polsce nie ma Black Friday tak zwanych. To jest wszystko ściema, nie? Albo prawie wszystko. I tak samo Chińczycy robią, nie? Jeżeli zbliża się jakiś termin wielkich wyprzedaży, to te ceny dwukrotnie, nawet bywają trzykrotnie idą do góry i wy myślicie, że w tym dniu wyprzedaży best offer jest, bo widzicie przecenę na przykład o dwadzieścia pięć procent albo o trzydzieści procent, czy tam ile procent ceny zostało przecenione. A to tak naprawdę jest pic na wodę, dlatego że oni mocno tą cenę podnieśli do góry i potem myślicie, że jest przeceniona, a tak nie jest. Dlatego jak macie koszyk zakupowy i dodajecie swoje produkty do tego koszyku, czyli obserwowane oferty, to zobaczycie, że te oferty dodaliście na przykład za równowartość dychy. Pamiętajcie, że możecie zmienić tam opcję, że wybieracie to w złotówkach, a nie w dolarach, czy tam w jakiejś tam innej walucie. No i wtedy coś dodaliście za dychę, to potem widzicie, że kosztuje już dwanaście, potem piętnaście, potem jak już kosztowało piętnaście, to nagle kosztuje dwanaście, ale przesyłka kosztuje dziesięć <laughs> się pojawiło, bo wcześniej była przesyłka darmowa. Dlatego cały czas musicie mieć jakby rękę na pulsie i się orientować w ofertach. Jeżeli coś kupujecie nie od razu i wiecie, nie jesteście tacy impulsywnym klientem, to musicie mieć rękę na pulsie, żeby nie dać się orżnąć, żeby wiedzieć, co kupywać. To jest już <laughs> pewnego rodzaju sztuka kupywania na tych chińskich AliExpressach, żeby po prostu kupić dobrze, kupić nie za drogo. To naprawdę to są pewne różne zasady, którymi <laughs> warto się nauczyć i podążać. No i teraz łatwość kupowania, bo dużo osób może na początku myśleć, że o, w sumie w Chinach to może chiński język trzeba znać, a może angielski, a może coś. Powiem Wam, że nic nie musicie znać, nie musicie nic wiedzieć w ogóle, nie? Ważne, żeby konto internetowe jakieś tam mieć. Pamiętajcie, że tam działa płatność też przelewy dwadzieścia cztery, Payu czy kartą kredytową możecie płacić bez problemu. To tak samo wybieracie jakąś ofertę, one z reguły już przez translator są te strony przetłumaczone. Yy, oczywiście nie zapomnijcie sobie zmienić na złotówki, żeby Wam to pokazało, ile Was to kosztuje, a nie w jakiejś innej walucie, żeby Wam ceny pokazywało. Najlepiej sobie kliknąć też, i to też kolejną zasadą się wiąże, bezpłatna dostawa. No oczywiście możecie płatną, jaka tam Wam pasuje, ale to też się z pewną zasadą wiąże. Bardzo cenna wiedza, a mianowicie jakbyście kupili coś sobie, znowu powiedzmy okrągłe dziesięć złotych, ale dostawa pięć złotych i ten towar do Was nie dojdzie lub dojdzie, dojdzie, nie dojdzie, powiedzmy, że doszedł, ale nie taki towar, czy coś jest nie halo, no to oni tej ceny dostawy mogą Wam nie zwrócić. Dlatego to też jest istotne, żeby cena dostawy była jak najmniejszym udziale procentowym względem ceny danego produktu. No to jest taka różnica między właśnie też kupowaniem powiedzmy tutaj lokalnie, gdzie byście chcieli zwrot kosztów też dostawy, niż tam, gdzie tych zwrotów kosztów dostawy mogą Wam nie zwrócić, tylko zwrot ceny danego produktu. Tak czy inaczej łatwość zakupowa jest tam praktycznie taka sama jak na Allegro, więc jeżeli macie czas, chęci i, i macie miejsca trochę na nowe uzależnienie od kopania w ofertach, no to na pewno warto sobie spróbować właśnie tam przeglądać. Tylko to musicie się nastawić na to właśnie, że będziecie bardzo długo czekali na realizację danych rzeczy. No i najlepiej sobie więcej materiałów obejrzeć o tych zakupach na AliExpress, bo tak jak mówiłem Wam wcześniej, to się pewnymi zasadami wiąże. To jest, możecie od razu wejść i kupić i czekać na dostawę, ale jak będziecie chcieli więcej tam pieniędzy pozostawić i swojego czasu, no to lepiej te zasady znać, bo one mogą Wam zaoszczędzić sporo gotówy. No i oczywiście nie zapomnijcie sprawdzać lokalnie, czy czasami lokalnie w naszym kraju nie ma danej rzeczy taniej, bo tak bywa też wcale nie tak rzadko. Z mojej strony tyle. Jeżeli ktoś mógłby coś więcej dodać do tego filmu, zapraszam poniżej do napisania tego w komentarzu. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam na następne materiały. Cześć!